Pojęcie celu. Czy możesz wyobrazić sobie kogokolwiek wyjątkowo inteligentnego, projektującego coś bez celu i bez przyczyny? Tak więc następny nasz wniosek jest, że życie musi mieć cel. Pozostała część tej książki poświęcona jest najważniejszej i prawdopodobnie najtrudniejszej wyobrażalnej kwestii. Na odkryciu i udowodnieniu celu istnienia całego wszechświata i życia w szczególności. Przygotuj swoją wyobraźnię i intelekt do wzniesienia się na poziom, który do tej pory wydawał ci się niemożliwy do osiągnięcia. Jeśli jesteś w stanie sprostać zadaniu, nawet w ograniczonym stopniu, z pewnością poznasz swoje miejsce i perspektywy we wszechświecie. Nie będzie wtedy potrzeby wierzyć komukolwiek i w cokolwiek. Nie lepiej jest wiedzieć i mieć 100% pewności? Chcesz zobaczyć swoje życie z najszerszej wyobrażalnej perspektywy? Chcesz wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się we wszechświecie i w jakim celu? Dlaczego to się stało? Dlaczego to się musiało stać? W odległej przeszłości cały szereg wyjątkowo mądrych jednostek próbował wyjaśniać ludziom różne aspekty celu. Ich słuchacze nie byli jednak w stanie nawet zacząć rozumieć, co usłyszeli. Na podstawie braku zrozumienia ludzie rozwinęli różne wierzenia. Ale podejrzewanie czy wierzenie jest prawie nieistotne w porównaniu z udowodnieniem celu istnienia każdemu człowiekowi, włączając siebie. Wgląd i zrozumienie, którym chciałbym się z Tobą podzielić w tej książce, były rozwijane stopniowo. W czasie wielu dziesięcioleci prób i błędów, włączając w to 5 lat medytacji i intensywnej koncentracji przez kilka godzin dziennie. Przedstawienie moich przemyśleń innym ludziom jest jak dotychczas najtrudniejszym zadaniem w moim życiu. Zrozumienie celu i udowodnienie celu istnienia samemu sobie, chociaż niezmiernie trudne, nie było jednak tak trudnym zadaniem jak przedstawienie go do zrozumienia innym. Dlaczego? Dlatego, że dwa umysły są potrzebne, aby mieć naprawdę efektywną komunikację. Ja znam siebie, ale nie znam ciebie. Po prostu nie wiem, jakie informacje i jakie przykłady z życia będą pobudzały twoją wyobraźnię w sposób najbardziej efektywny. Zanim zacząłem pisać, próbowałem przedstawić moje przemyślenia kilku ostrożnie dobranym przyjaciołom, którym jestem niezmiernie wdzięczny za ich komentarze i opinie. Prawie wszyscy byli głęboko poruszeni i sugerowali, aby wszystko zapisać. Dlatego napisałem tę książkę. Najpierw rozważmy początek. Wszystko posiada początek. Zgadzasz się?